Lucas.
Slejs. Ona jest dzisiaj taka chłodna i patrzy na mnie z góry, gdy dojść mam już na szczyt. Ona widzi we mnie więcej niż nie jeden zechce do mnie podejść i zrobić sobie ze mną zdjęcie. Ona czuje, kiedy moje spojrzenie łapie ją wszędzie. Ona czuje, kiedy moje spojrzenie łapie ją wszędzie. Zrobię sobie z tobą zdjęcie, a w oddali słyszę kilka przekleństw i nie wiem już, czy jest sens. A z oddali wraca do mnie kilka westchnień zwykłych zwierzę, wciąż nie wiem, czy jest sens. Ona widzi to inaczej, ja nie patrzy i ciągle do mnie mówi: kiedyś każdy cię zauważy. Ja nie widzę, twierdzę, że wciąż tylko marzy i nie ma co liczyć, że to się przypadkiem sprawdzi. Ona lubi tańczyć, ona lubi śpiewać, choć zupełnie jest z tego lewa. Ona lubi patrzeć, się naśmiewać, choć nie zawsze z czegoś trzeba.
Z czegoś trzeba.
Krótka afera i dramat wieczorem.
Dramat.
Poprosiła ciepłą, a dostała zimną wodę.
Zimną?
Kolejną noc spędzę w samochodzie.
Tak.
Kolejny raz już nie ma mnie przy tobie. Kolejny raz łapię się na tym, że czym prędzej, tym wcześniej dostanę przelew. Wtedy zobaczysz, co znaczy mieć szczęście. Ona to czuje coraz to częściej i karze mnie za to, że każe jej szczypać się we śnie.
We śnie.
Tak mocno w to wierzę, że chyba nie chcę, by to był tylko sen w mieście, w pogoni za szczęściem. By to nie była prawda, przecież nie chcę.
Nie, nie.
Przecież nie chcę.
Nie, nie.
Ona jest dzisiaj taka chłodna i patrzy na mnie z góry, gdy dojść mam już na szczyt. Ona widzi we mnie więcej niż nie jeden zechce do mnie podejść i zrobić sobie ze mną zdjęcie. Ona czuje, kiedy moje spojrzenie łapie ją wszędzie. Ona czuje, kiedy moje spojrzenie łapie ją wszędzie. Ona jest dzisiaj taka chłodna
i patrzy na mnie z góry, gdy dojść mam już na szczyt.
Ona widzi więcej moje, łapie ją wszędzie. Ona widzi, kiedy moje spojrzenie mówi, że nie chce już nigdy więcej.